Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was dzisiaj na taki krótki wgląd na rok 2023, na co powinniście zwrócić uwagę bardziej, na czym się skupić, na jakim filarze lub filarach, gdzie przekierować swoją uwagę i energię, bo czasami na przykład bardzo chcemy coś poukładać, jakiś jeden filar życia, a trzeba się zająć innym, tak? I tam można osiągnąć coś więcej niż się szarpać z czymś innym. Więc czytanie jest pod tym tematem, czym powinniście faktycznie się najbardziej zająć w tym roku 2023. No dobrze, to tyle jeżeli chodzi o wstęp. Pokażę Wam trzy karty do wyboru. Wybierzcie sobie tą kobietę, która Was przyciąga. Tu jest jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Dobra, odkładam sobie 2, 3 i zaczynamy od jedyneczek. Jedyneczki. Na czym Wy powinniście się skupić? Na pewno na pewności siebie, budowania pewności siebie, na budowania self-konceptu, czyli to, jak siebie postrzegacie, tak jak postrzegacie w ogóle świat, życie. Ale tu jest na pewno punkt numer 1, podbudowywanie siebie, połączony z punktem numer 2, to jest powrót do czystej esencji, do prawdziwych nas. Pokazywanie siebie w taki autentyczny sposób, ale najpierw trzeba poczuć tą najczystszą esencję siebie i o tym ta karta właśnie mówi, że to jest rok dla Was, żebyście Wy poczuli prawdziwych Was, nawiązali dobrą relację też sami ze sobą. Druga karta, którą mam dla Was, zobaczcie, jak ona wygląda. Tutaj remont. Remont Waszej świątyni. Szykuje się. A podpis na karcie jest taki, że odkryjesz swoją ścieżkę w świętej przechadzce, czyli ja bym powiedziała, że u Was to jest też odkrywanie swojej drogi, swojej ścieżki poprzez właśnie powrót do tej najczystszej esencji, do prawdziwych ja.
Co dalej tutaj macie w tej karcie? Drzewa będą twoimi ludźmi, a ziemia twoją rodziną, twoim społeczeństwem. Czyli kolejny przekaz macie tutaj, żeby połączyć się z naturą, z Matką Ziemią i połączyć tak de facto dwa aspekty w równowadze, żeby one były. Aspekt ducha i materii, żeby odnaleźć się tutaj też w materii, bo niektórzy poprzez rozwój duchowy uciekają jakby z tego i chcą ignorować to, co im się tutaj nie podoba w życiu. A teraz trzeba zrobić tak, żeby to połączyć, żeby mocno się uziemić, poczuć Matkę Ziemię, ale zająć się też duchem i połączeniem z tą najczystszą esencją Ciebie. No dobra, to patrzymy sobie dalej. Czym warto by było się zająć w tym roku 2023 dla jedyneczki? Regeneracja, dokładnie tak. Czyli Wy macie w tym 2023 roku skupić się na odnowie sił, na jakiejś regeneracji. Być może jeżeli macie problemy zdrowotne, to tym się zająć, zająć się przyczynami, odpoczynkiem, żeby się nie przemęczać tak, bo wtedy, kiedy my jesteśmy w tym trybie cały czas działania i cały tydzień gdzieś jesteśmy na tych wysokich obrotach, to wtedy nie czujemy siebie. To wtedy odchodzimy od siebie i nie czujemy tej czystej esencji i wtedy te nasze wewnętrzne remonty też nie przechodzą tak łatwo. Więc pierwsza karta to jest regeneracja, czas dla siebie, czas na odpoczynek. I co nam druga karta tutaj podpowie z tego rozkładu? A druga karta mówi o tym, żebyś się skupił na tym, co chcesz osiągnąć. I odciągnął myśli od tego, czego nie chcesz. Jeszcze zobaczę. No właśnie, pewność siebie. To jest kolejny raz ta pewność siebie nam się tutaj pokazuje. Cisza wewnętrzna. Odpoczynek i to przyniesie Wam zmiany w ogóle. I wiecie co, tu jest czas spowalniania, to spowalniania, czyli jest to związane z tą kartą regeneracji, czyli wyjście z trybu działam cały czas, a wejście w tryb spowolnienia i czucia, czucia najbardziej siebie i pokopania też w sobie. Co jeszcze muszę tam uwolnić? Twoja osobista prawda potrzebuje pewnej atencji. Nie, właśnie nie utknij w swoich obecnych jakby tutaj sprawach.
Więc kolejny przekaz macie tutaj, żebyście nie działali na życzenie innych. Czyli róbcie tak, jak wy uważacie, że jest dla was dobre, a nie to, co oczekują inni wobec was. Czyli to jest wyjście z oczekiwań innych osób albo wyjście też z tego, co powinniście robić. Czyli nie róbcie tego, co powinniście, ale to, co czujecie, że wy chcecie robić dla samych siebie. No dobrze, <clears throat> zobaczymy sobie z energii tarotowej, na czym powinniście się skupić najbardziej w roku 2023. Jedyneczki. Delektowanie się życiem, ale też na swoich sprawach. Na swoich marzeniach, celach. To jest tak, zobaczcie, dziewiątka kielichów, czyli wy macie się delektować życiem. Wy macie czasem się nawet polenić, jeżeli jest taka potrzeba, bo to będzie po prostu akt regeneracji i macie po prostu korzystać z życia. Nie mówię o totalnej beztrosce i porzuceniu wszystkiego, chociaż może niektórzy tego potrzebują, takiej zmiany, ale tu chodzi o to, ciesz się z życia, delektuj się małymi chwilami. Nie wchodź cały czas w ten tryb robię, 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 robię. Poświęć też czas na odpoczynek, na nic nie robienie, na lenistwo i cieszenie się z tego, co masz. Ale ta karta też mówi o tym, że żeby właśnie skupić energię na swoich marzeniach, pragnieniach. Żeby też tym się zająć. Żeby tego nie odkładać gdzieś na bok. I teraz tak, Królowa Mieczy. Czym powinniście się zająć? I ona też osiąga cele. Więc ja bym powiedziała tymi swoimi celami, intencjami, pragnieniami, ale najpierw trzeba poczuć bardziej siebie. To jest pierwsza rzecz. Wyjście z głowy, ja tutaj czuję, bo Królowa Miecza, ona za bardzo siedzi w głowie. Ona kieruje się rozumem. A wy macie bardziej czuć, czyli wyjść z tej głowy. Być może niektórzy mają zacząć pracować słowem, bo to też jest słowo. Wykorzystywać pozytywny sposób słowa albo pracować słowem. Ale tu może chodzić o wyjście po prostu z głowy. Może być to powiązane z tymi celami. Może też chodzi o tą pewność siebie, żeby faktycznie tutaj Nabrać tego poczucia własnej wartości, pewności siebie. Co jeszcze jedyneczka powinna się dowiedzieć na rok 2023, na czym powinna się skupić jedyneczka? No połączenie z naturą, to mówiłam. Czyli jeżeli masz możliwość wyjechać gdzieś w góry, nad morze, bo to nie muszą być góry, to jedź do natury. Połącz się z naturą. Nawet jeżeli to by miało być gdzieś tam koło Twojego domu, to połącz się z naturą, spędzaj jak najwięcej czasu wśród natury. Wtedy poczujesz te połączenie ze sobą też najbardziej. I na czym jeszcze? Muzyka. Otaczaj się muzyką, jakimiś dźwiękami, ponieważ ta karta mówi o podnoszeniu wibracji poprzez muzykę. Czyli tutaj też skup się na swoich wibracjach i ciesz się po prostu z życia. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczkę. Dwójeczka. A nie ta karta, ta. To jest druga karta, dwójeczka, tak? Co wy macie w przekazie dwójeczki? Ta karta mówi o tym, że u Was to jest czas na wgląd w siebie i uwalnianie trudnych emocji typu smutek, żal, niesprawiedliwość, poczucie jakiejś porażki. Wszystkie te emocje powinny być uwolnione w tym kolejnym roku, tak żebyście nie ciągnęli tego dłużej, więc wskazówka jest dla Was: uwolnij te trudne emocji z siebie w tym kolejnym roku i na tym się skup. Oczywiście to nie jest tylko to. Tu jest narodziny, czyli poprzez uwolnienie tych trudnych emocji doświadczysz nowych, raczej doświadczysz jakby swoich narodzin, ponownych narodzin, ale tu macie kartę mówiącą o tym, że nowa ścieżka przed Wami się wyłoni jako wasze, dla Was błogosławieństwo od wszechświata, ale najpierw prawdopodobnie będzie trzeba uwolnić te emocje i dopiero wtedy poczujecie się lżejsi i to, że jesteście gotowi na te nowe. Nawet jeżeli chcecie teraz, czujecie, że chcecie coś nowego w swoim życiu, czy nowa praca, nowy związek, czy cokolwiek innego nowego, to może się to nie realizować przez to, że macie te trudne emocje w sobie. Teraz trzeba je zostawić w końcu za sobą po to, żeby wejść w tą nową ścieżkę i ta nowa ścieżka Was wzywa. Jeżeli siedzicie w strefie komfortu, to również tu jest przekaz, żeby wyjść w to nowe. Dla dwójeczek. Na czym powinniście się skupić dwójeczki w roku 2023? Zaufanie, kochani. Macie zaufać wszechświatowi, że on prowadzi cię w bardzo dobrym kierunku, ale sobie tutaj jeszcze sprawdzę, bo tam chyba chodziło jeszcze o coś innego. No i na uzdrowieniu, moi drodzy.
I pod spodem macie na poczucie wewnętrznego szczęścia, wewnętrznej radości, ale tu jest typowo uzdrowienie, czyli macie jakieś emocje, być może coś mocno trzymacie nawet z dzieciństwa, często jakieś rany. Za tym idą też przekonania, więc tutaj na pewno też chodzi o jakieś przekonania, które macie do uwolnienia. Ja sobie jeszcze zobaczę tutaj. Edukacja, czy ja bym powiedziała, pogłębcie swoją wiedzę w jakimś temacie. Mogą być jakieś kursy, szkolenia, być może jakieś podróże. Jakieś podróże. Być może tutaj też mogą być dla Was znaczące. Może też chodzić o to, żebyście wprowadzali harmonię w relacjach z innymi ludźmi. Ale to by się wiązało właśnie z tym uzdrowieniem, uwolnieniem pewnych emocji, bo jak macie trudne emocje, to też relacje mogą być przez to nieharmonijne. No dobra, zobaczymy, co nam Tarot tutaj podpowie. Na czym powinniście się skupić w 2023 roku. Ruszaniem do przodu, moi drodzy. Popatrzcie, pod spodem macie rydwan. Nawet to może być dla niektórych wyjazd, na przykład zagraniczny. Ale to jest ogólnie ruszanie do przodu i zobaczcie tutaj czwórka buław mówi na pewno też o wyjściu do ludzi, o budowaniu harmonijnych relacji z innymi ludźmi, ale to jest też wychodzenie z pewnej strefy komfortu i przy tym jest as buław. To jest też nowe. To jest pójście za tą iskrą, która będzie się pojawiała. Być może co jakiś czas u Was ta iskra się pojawia, tylko Wy z tego nie korzystacie. Więc na pewno chodzi o to, o uzdrowienie, o wyjście ze starych schematów, opuszczenie starych emocji i pójście w nowe. Dla niektórych to jest też zmiana miejsca zamieszkania. Dalsza albo bliższa, że tak powiem. Co dalej? Co jeszcze tutaj dwójeczka powinna się dowiedzieć? Na czym powinniście się skupić w roku 2023? Na podstawach właśnie, na waszej metamorfozie. Zobaczcie, to jest transformacja. Czyli tutaj czeka was jakby wasze odrodzenie pod warunkiem, że w to wejdziecie. Bo od was to zależy. Wy decydujecie. Tu są podpowiedzi, na czym powinniście się skupić. Na waszym uzdrowieniu, na waszej metamorfozie, transformacji. I drzewo życia mówi o tym, że Być może macie słabe uziemienie, być może tutaj jest problem w czakrze podstawy i nad tą czakrą trzeba jakby tutaj popracować, żeby uwolniły się pewne rzeczy stamtąd, ale tu może chodzić o to, że jeżeli wy chcecie tak rozkwitnąć jak to drzewo, no to zająć się trzeba przyczyną, dlaczego nie ma tego rozkwitu. To są właśnie te trudne emocje, trudne rzeczy w was, które trzeba jakby uzdrowić. Dobrze, to tyle jeżeli chodzi o dwójeczki, trójeczki. Trójka. Co wy macie w przekazie? Ta, która wie. Więc u was na to, co powinniście zwrócić uwagę, na pewno na swoją intuicję, na pogłębianie swojej intuicji, na słuchanie swojej intuicji, na to, żeby widzieć pewne rzeczy jasno i klarownie, czyli to też chodzi o wychodzenie z pewnych iluzji, ale też powinniście się skupić na tym, żeby pogłębiać swoją wiedzę w różnych tematach, poprzez czytanie jakiejś księgi, książki, <laughs> tak, księgi, książki, czy poprzez jakiś kurs, poprzez jakieś szkolenie. Jedno z drugim będzie się tutaj łączyło. Z jednej strony intuicja, słuchanie siebie, te wszystkie podpowiedzi przychodzące dotyczące jakichś waszych problemów na przykład, a z drugiej strony pogłębienie wiedzy. Druga karta, którą mam dla Was, ona mówi typowo też o intuicji. Czyli słuchajcie swojej intuicji i też popracujcie być może nad nią, żeby ona jeszcze była lepiej dla Was pracowała. Poszukiwanie prawdy również może to oznaczać, żebyście faktycznie poszukiwali prawdy w jakimś temacie. Czyli też wychodzili poza iluzję. No dobrze, zobaczymy sobie dla trójeczki, czym powinniście się trójeczki zająć w roku 2023. Czym powinniście się zająć? Śmieję się, bo ta karta była... Ta karta była w dwójce, ale tam był troszeczkę inny przekaz. Więc teraz tak, w tej karcie na pewno chodzi też o edukację. Czyli zwracam na to uwagę, żeby pogłębiać swoją wiedzę, ale też żeby zaufać. Zaufać wszechświatowi, zaufać w to, co się dzieje. Być może chodzi też o jakieś podróże, które będą dla Was tutaj znaczące. Druga karta to jest karta dualności. I zanim przejdę do karty, to Wam, zobaczcie, to jest symbol energii kundalini. Niektórzy nie wiedzą, jak wygląda. Tak wygląda. Więc przekaz być może macie taki, żebyście się zajęli pracą z energią kundalini. Żeby wyjść z dualności, żeby poczuć właśnie Połączyć się z tą prawdą. Tak bym powiedziała. Jasność widzenia. Energia kundalini, jeżeli się budzi, ona bardzo wzmacnia intuicję i często budzi dar, jasnowidzenie, jasnoczucie. Więc może też o to chodzi. Oczywiście sam zamysł budzenia energii kundalini nie jest taki, żeby budzić te dary, to jest po prostu efekt uboczny, ale może to chodzić. I teraz tak, drugie znaczenie to po prostu połączenie dualności. No, czyli nie gdzieś tam skakanie ze skrajności w skrajność, tylko dojście do połączenia tego. Ja zobaczę, co ta karta dualności jeszcze tutaj znaczy, bo ona miała jeszcze jakiś inny tutaj przekaz, ale ja nie pamiętam, więc Wam sprawdzę. Właśnie, macie zwrócić uwagę na cienie i światło w połączeniu z innymi i nie odbierać tego negatywnie. Czyli odbierać to jako lekcję, jako doświadczenia. Czekajcie, zobaczę. Uwolnić się ze swoich emocji. Też tak czuję, bo emocje powodują, że właśnie coś oceniamy, coś osądzamy, daną sytuację czy osobę przez pryzmat takiego wewnętrznego widzenia, przez pryzmat naszych poprzednich doświadczeń, czy braku pewności siebie na przykład. No dobra, to patrzymy sobie jeszcze dalej. Co nam Tarot tutaj podpowie? Na czym powinniście się skupić, trójeczki, jeżeli chodzi o... Z niczym i z nikim nie walczyć, to na pewno. Zobaczcie, siódemka buław. To jest walka, która wam nic dobrego nie przyniesie. Czyli jeżeli macie na przykład jakieś lęki, to nie walczcie z nimi. Jeżeli ktoś was atakuje, jeżeli czujecie się zagrożeni, to nie walczcie, a macie się uspokoić. To też jest karta nerwów, stresów i niepokojów. Więc poprzez medytację, poprzez relaks macie to rozpuścić sobie, nie walczyć. I ta druga karta podpowiada, żebyście więcej czasu spędzali właśnie na poczuciu wewnętrznego ja, na połączeniu ze sobą, na jakichś medytacjach, na relaksie. Dobra, to patrzymy, co dalej nam się tutaj pojawia.
Co jeszcze trójeczka powinna wiedzieć, jeżeli chodzi o te sprawy? I teraz tak, druga karta to jest karta czakr. Więc być może w jakichś waszych czakrach są jakieś blokady. Często ta karta mówi o czakrze splotu słonecznego. To jest, zwłaszcza że tu jest żółte, więc być może o to chodzi, żebyście nad tą czakrą albo z jakąś inną czakrą popracowali. Czakra splotu słonecznego no właśnie odpowiada za te emocje, bo tam się gromadzą te emocje i jeżeli nie macie problem z emocjami, to może chodzić o tą czakrę. Albo na przykład brak poczucia tej wewnętrznej sprawczości, brak poczucia tej wewnętrznej mocy. To, że ja jestem kreatorem swojego życia, to jest też trzecia czakra, która może być po prostu tutaj zanieczyszczona, niedoenergetyzowana, ale czakry mi się też łączą z energią kundalini. Więc tutaj w dwóch miejscach widzę, dla niektórych, to nie będzie dla wszystkich, żebyście zaczęli pracować z energią kundalini. Wiadomo, że nie u każdego ona się też pobudzi. Można też, jeżeli Was ciągnie do tej energii, przyjść do mnie na kurs Kundalini Reiki i tam będziemy budzić w bezpieczny sposób, bo to ja zawsze zaznaczam, w bezpieczny sposób energię Kundalini. Ona nie budzi się w takim mocnym szale, jak to jest przy samoistnym, bo ja miałam samoistne pobudzenie, obudzenie, jakby przebudzenie tej energii i to było naprawdę bardzo mocne. Przy tym systemie jakby Kundalini Reiki ona tylko w ograniczony sposób się budzi, ale można ją pobudzić oczywiście do takiego maksymalnego stopnia poprzez pracę z nią. A jeżeli ktoś ma już w jakiś sposób przebudzoną tą energię, no to tutaj jest wskazówka, żeby dalej z tą energią jakby pracować i też umieć spojrzeć na swoje życie z wyższej perspektywy, nie poprzez pryzmat właśnie emocji, bo ja tutaj widzę, przez tą kartę dualności widzę, że tutaj może być problem z emocjami albo mocne połączenie ze świadomością ofiary. I ta karta mówi, spójrz na swoje życie z wyższej perspektywy. Nie z poziomu ego, głowy, nie z poziomu emocji, a z poziomu jakby ducha. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o trójeczki. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa.